Bonjour, le tour toujours. Attachez vos baguettes, c'est parti.
Dokładnie tak. Z tej strony samozwańczy pseudoprofesor kolarstwa Piotr Klin. No i dzisiaj kolejny odcinek Le Francuski Ogórasek. No i właśnie, dzisiaj 14 juillet, czyli wszyscy Francuzi, każdy Francuz chce, żeby Francuz wygrał, albo przynajmniej żeby ktoś z francuskiej drużyny wygrał. Dzisiaj Jumbo chce dojechać, chce dowieść Tadka, żeby zgarnął bonus, przepraszam, nie Jumbo, a UAE chce tak pojechać, żeby Tadek mógł zgarnąć bonus, ponieważ ostatni podjazd, czy też jedyny podjazd klasyfikowany, bo były dwa, ale jeden nie wiedzieć czemu nie został policzony jako podjazd. Końcówka jest sztywna, więc tam można zrzucić Vingegaarda z koła i nie tylko wsadzić mu te parę sekund na tym króciutkim odcinku, ale może też zgarnąć parę sekund bonusowych, no bo oczywiście mamy 10, 6, 4, jeżeli chodzi o sekundy bonusowe. No i czy tak się zdarzyło? No chyba pewnie już wiecie, jak cała Polska, że tak się nie zdarzyło, ale spokojnie, po kolei. Mamy dosyć krótki etap, płasko, więc wiadomo, 140 km niecałe, płaski początek, potem ten podjazd, który nie jest podjazdem, no i potem podjazd na Grand Colombier, gdzie już kiedyś Tadej Pogačar wygrał, nie tak bardzo kiedyś, bo chyba 3 lata temu raptem z drugim ze Słoweńców, czyli z Rogliczem. No i parę odjazdów, parę osób gdzieś tam się szarpało, żeby zabrać się w ten odjazd. Zajęło to jakieś 25 km, więc jak na standardy tegorocznego turu mało. No i w końcu, kiedy odjazd poszedł, zabrało się tam, no takie widać było, że to ma potencjał, żeby odjechało, bo mieliśmy Asgrena, mieliśmy Mohoricza, mieliśmy Stuyvena, Kwiatkowskiego, Bettiola, Zimmermana, Paszera, Ula, Bola, Latoura, Coquard gdzieś tam się spóźnił, chciał dociągnąć i już potem chyba się nie dociągnął, bo był zawieszony między peletonem a odjazdem. Także mamy grupkę z przodu, ale też do tego UAE zostaje na przodzie, wstawia tam swoich tych zawodników od jazdy, można by powiedzieć, po płaskim, czyli wsadza tam oczywiście Vegarda Stake Langena, wsadza tam Mikela Bjera i chłopcy jadą i trzymają tempo. I cały czas, kiedy ten odjazd stara się gdzieś tam złapać trochę oddechu, złapać trochę przerwy, no to UAE na to nie pozwala. No ten cały czas trzymamy tutaj, odjazd zawiązał się na 110 do mety. Na 100 do mety, potem na 95 do mety mamy cały czas takie 100, taką minutę 23, minuta 20, minuta 25 i tak to cały czas gdzieś tam ciągnięte jest przez UAE. W pewnym momencie dochodzi Dochodzi też Trentin, żeby pomóc na tym płaskim odcinku, żeby trzymać ten odjazd na smyczy. No i teraz nadal mamy 69 już kilometrów tylko do mety, minuta 55 i nagle gdzieś w okolicach 65 kilometra UAE tak jakby się poddaje i mówi: ok, tam podkręcimy, dogonimy na ostatnim podjeździe i zaczyna się robić 2,5, 3, 3,5. W pewnym momencie tam jest taki ładny obrazek na 62 km do mety, gdzie jedzie samochód, czy też motor kręci, jak z przodu UAE narzuca tempo, podjeżdża Wout i mówi: hola, hola, proszę tu sio, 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 motory sio, proszę nie pomagać. No bo oczywiście UAE Jumbo nie chciało, żeby dogonić ucieczkę. Jumbo chciało, żeby ucieczka zgarnęła wszystkie bonusy. No i przy okazji chcieli utłuc też Team UAE przed jutrzejszym etapem. Na 55 km do mety dowiadujemy się, że dobrze myślę, że to był Ben Tulett, jeden z zawodników Ineosu, problemy żołądkowe i już od początku Ben Turner, nie Ben Tulett. I zostaje niestety z tyłu i kończy swój występ z powodu problemów żołądkowych. Caleb Ewan też takie brutalnie przejeżdża przez ten sprint w środku etapu. No i niestety też wsiada do samochodu, Caleba Ewana już nie zobaczymy, nie dociągnie się tam gdzieś do finiszu w Paryżu, żeby jeszcze powalczyć na sprintach. Także dwóch zawodników dzisiaj nam nie dojeżdża. No i tak mamy na te 43 km do mety 2,45, potem gdzieś tam na 30 km do mety robi się 3,30. Mohoric na tym podjeździe, którego nie było, na zjeździe z tego podjazdu, gdzieś tam próbuje zaatakować, ale to się jedynym tutaj największym może efektem jest to, że odpina Latoura, który nie potrafi za bardzo zjeżdżać, więc ci Francuzi nam się powoli sypią, bo mieliśmy tam, o ile dobrze pamiętam, trzech Francuzów, mieliśmy Latoura, mieliśmy Quintona Pache i jeszcze kogoś, jeszcze trzeciego Francuza, ale teraz tak odegrał taką rolę, że właśnie nie pamiętam, kto był tym trzecim Francuzem. Więc. Zaczynamy podjazd, no i tutaj co, warto powiedzieć, że Pache właśnie atakuje, wychodzi naprzód. Shaw, Van Gils, Tejada, Mohoric razem z nim, ale gdzieś tam może troszeczkę za Quintinem Pache na początku podjazdu. Michał Kwiatkowski wygląda, że też się pożegna z odjazdem, bo już gdzieś tam na początkowych tych fragmentach podjazdu pół minuty z tyłu. Więc wszystko tutaj pojawia się pytanie, czy Shaw, czy Tejada, czy Pache, chociaż tego Pache dogonili i zrzucili z koła, więc raczej nie Pache.
A z tyłu UAE jedzie cały czas na przodzie, no bo taką sobie tutaj niestety każdy wiedział, jaki będzie plan UAE. Jadą na przodzie, ale jadą tak patrząc na tempo, no grupka jest cały czas duża. Grupka jest cały czas duża, jeszcze dużo pomocników zostaje, także nie ma jakiegoś takiego tempa zabójczego, no ale też na takim podjeździe nie oczekiwalibyśmy na zabójcze tempo, no bo trzeba pamiętać oczywiście, że Grand Colombier jest takimi no schodami, tak? Zaczynamy, jest stromo, potem wypłaszczenie, potem stromo, potem wypłaszczenie i potem ta końcówka stroma, także nawet były momenty, gdzie można było przestać gdzieś tam pedałować na bardzo krótkich odcinkach. Także UAE trzyma cały czas tempo. Odjazd, co na odjeździe? No w odjeździe to, co interesuje wszystkich polskich kibiców na pewno, bo Kwiato pojawia się jak za światów, jak z grobu. Nagle gdzieś tam w oddali, coraz bliżej, coraz bliżej, dochodzi do tego Mohoricza, Tejady i Van Hilsta i Shoa i przeprowadza taki szybki atak, żeby nikt mu nie siadł na koło i rzeczywiście nikt mu na to koło nie siada. No i teraz mamy pytanie, które nasuwa się, czy Kwiatkowski dojedzie, czy UAE rozpęta piekło, takie piekło, że zniweluje te 3 minuty dosyć szybko. Z powodu charakteru tego podjazdu chyba ulega, mam dziwne, dziwne takie przeczucie, że może nie, że ulega zmianie ten plan, ale kiedy UAE zobaczyło, że ten odjazd pojechał na tyle, że może być ciężko dogonić po to, żeby walczyć o bonusy i Kwiatkowski ma przewagę nad ucieczką, warto jest powalczyć, no bo oczywiście Pogaczarowi ok, jedna rzecz wygrana etapowa, druga rzecz chodzi o bonusy. Bonusy na finiszu to 10, 6, 4 sekundy, więc najlepszą opcją dla Pogačara jest miejsce, bo wiadomo, że Vingegaard, jeżeli oni dojadą, no to Vingegaard nawet jeżeli straci, to będzie drugi, tak? W sensie za plecami Pogačara, więc tutaj sytuacja wygląda tak: albo dojeżdżamy i wiemy, że wygrywamy, Pogačar ma 10 sekund, Vingegaard ma 6 sekund, czyli 4 sekundy różnicy, albo dojeżdżamy na tyle, żeby Pogačar załapał się jeszcze na 4 sekundy bonifikaty, ale żeby już oczywiście przez to na tą bonifikatę nie załapał się Vingegaard, no bo skończą się już bonifikaty, więc różnica między pierwszym a drugim w bonifikatach, a trzecim a czwartym jest dokładnie ta sama, więc z punktu widzenia generalki to nie zmienia tutaj pozycja pierwsza bądź to jest trzecia, jest pozycją tą samą dla Pogačara. Także widzimy, że będzie to Dzień Polski we Francji, święto francuskie. Kwiatkowski dojeżdża, wygrywa ten etap, a Oczywiście Pogačar co, na ostatnich 500 metrach atakuje tak, no że wszyscy potem znowu wyglądają, jakby uprawiali inny sport, no siada na niego na koło Vingegaard, ale efektywnie traci 4 sekundy, Pogačar wpada na metę trzeci, czyli idealnie tak jakby to sobie życzyło tego UAE. Wsadza 4 sekundy Vingegaardowi i do tego jeszcze wsadza 4 sekundy z bonifikat, także teraz w klasyfikacji generalnej mamy 9 sekund różnicy między Vingegaardem i Pogačarem, z czego 19 sekund Pogačar już zyskał więcej w bonifikatach od Vingegaarda. No w ogóle Vingegaard w tej pierwszej trójce ma najmniej bonusów, jeżeli chodzi o bonifikat za właśnie dojazd za bonifikaty, za wysokie miejsca na etapie. No i co, z ciekawostek jeszcze Thomas Pidcock mówi, że nie wie ile oni tam jechali, bo on jechał 700 watów, a jeszcze stracił do Pogačara 13 sekund, więc on nie wie, ile Pogačar jechał na tych ostatnich 500 metrach, ale musiało to być w miarę dużo, no <laughs> musiało być, bo na, tak jak mówię, atak praktycznie z 500 metrów, nie dość, że odrabiają do Kwiatkowskiego około minutę, no to Pogačar wkłada Vingegaardowi 4 sekundy, Pidcockowi sekund 13, Hindleyowi sekund 15, Hindley dojeżdża jeszcze tutaj z uciekinierami, Shawem, Tejadą, potem Yates minuta 14, czyli 9 sekund za Jayem Hindleyem, jego brat Adam Yates 4 sekundy za Simonem, no i Rodriguez minuta 20, potem Sepp Kuss, Zimmermann z odjazdu, Felix Gall, Louis Meintjes. No i tutaj może też warto zwrócić uwagę, że rzeczywiście, no jeżeli Gaudu, Meintjes tracą do Pogačara 55 sekund, no z czego mówię, po prostu nie mieli z czego przyspieszyć, no Pogačar zrzucił ich te 55 sekund, stracili na ostatnich 800 metrach tego podjazdu, także nie było dzisiaj ten podjazd, no nie było takiego tempa, żeby wszyscy się zagotowali i żebyśmy mieli 5 kilometrów pojedynku między Pogačarem i Vingegaardem, to raczej pewnie będzie się działo jutro. Także to, co dla nas najważniejsze, wygrywa Michał Kwiatkowski. Ratuje chyba ten tour dla Ineosu, no bo okej, no można mówić, że w klasyfikacji generalnej to nie wygląda źle, bo Rodriguez jest czwarty, bo Pidcock jest ósmy, no ale to jest Ineos, więc nie róbmy jaj, no to nie jest coś, co uratuje ich tour, że jeżeli nawet Rodriguez skoczy na to trzecie miejsce, no nie po to przyjechali, no oni raczej, no może chociaż tour mogą być zadowoleni z podium, no oni jadą zazwyczaj, żeby wygrywać wielkie tury. Także popatrzymy oczywiście w klasyfikacji koszulki zielonej dzisiaj nic się nie zmienia, oprócz tego, że ubywa nam z tej listy Caleba Ewana. W klasyfikacji górskiej, no oczywiście duży awans Michała Kwiatkowskiego, może teraz atak na koszulkę Króla Gór, bo ma już 10 punktów Z wcześniejszych etapów, gdzie też był w odjazdach. Dzisiaj tych punktów 20, więc już jest na miejscu czwartym. Ex aequo z Johannessenem, punkt za Pogačarem i 16 punktów za Nilsonem Powlessem. W koszulce białej Pogačar powiększa przewagę nad Rodriguezem, to oczywiste, 4,39 różnicy. Zobaczmy, Ineos wchodzi na klasyfikację drużynową na miejsce pierwsze, Movistar cały czas sztywniutko na miejscu ósmym, no i pewnie znając życie Alpecin Deceuninck na samym dole tej klasyfikacji. No i cóż mogę powiedzieć. Zanim powiem, a może, no nie wiem, jak to rozegrać. Powiem wam, co się dzieje jutro. Jutro pewnie jakiś większy odjazd z ludźmi, którzy, może Nilson Powless, który dzisiaj szanował nogę, który dzisiaj pojechał bezbarwnie, no bo dzisiaj był jeden podjazd, więc po co tutaj się szarpać. Nilson Powless jutro, jeżeli myśli o tej koszulce Króla Gór, no to jest dla niego dobry etap, bo zaczynamy podjazdem, trzecia kategoria, pierwsza kategoria, pierwsza kategoria, potem zjazd, znowu pierwsza kategoria, zjazd, no i mamy Col de Joux Plane i zjazd do Morzine. Col de Joux Plane tutaj mówią nam, że 11,5 km na 8,5%, to jest bardziej 10 km na 10%, więc tam no zobaczymy, może być ciekawie, bo ten zjazd też techniczny, tacy zawodnicy jak Pidcock, którzy może stracą jakiś czas na podjeździe, będą próbowali go odzyskać. Potem jeżeli Pogačar czy Vingegaard okaże się, no tak, taki to jest dzień bardziej Vingegaardowy na umęczenie, chociaż wygląda, że Pogačar jest na wznoszącej, a Vingegaard jeżeli już nie jest na piku, to nawet może powoli opadać. Także jutro wyścig, może być to wyścig dwóch wyścigów, czyli no nawet trzech, no, walka o koszulkę Króla Gór, walka o zwycięstwo etapowe, no i walka o klasyfikację generalną, ale na sobocie tydzień się nie kończy, bo pamiętajcie, jeszcze mamy etap niedzielny i tam pół Saint-Gervais-Mont-Blanc, podjazd na Saint-Gervais-Mont-Blanc, do tego jeszcze pierwsza kategoria, pierwsza kategoria, trzecia kategoria, druga kategoria, w ogóle to też tak dodali tą drugą kategorię, bo jest minimalny taki zjeździk między na finiszu, więc tam będzie praktycznie pierwsza, druga z pierwszą kategorią pod rząd. No i co? No dzisiaj dzień należy do, dzień Francji należy tak naprawdę do Polski, do Ineosu. Ineos uratowany, polskie kolarstwo wstaje z kolan. No i cóż mi zostaje powiedzieć? No oczywiście dla słuchaczy, którzy są z nami od dłuższego czasu, no i już nawet odezwali się na mediach społecznościowych, wypominają, teraz jest mój kącik, co powiedziałem, czy też co zostało może źle zrozumiane.
Dla tych, którzy słuchali odcinka naszego pełnometrażowego, że tak powiem, odcinka 145, dla tych, którzy nie słuchali, no to polecam odcinek pod nominał Cast 145, gdzie mieliśmy rozmowę o tym, jak Michał Kwiatkowski mówi, że wierzy w proces, wierzy, że jeszcze zostanie liderem na klasyki w tym sezonie, no i mieliśmy rozmowę z podcastowym Pawełkiem, no że my nie wierzymy, no i że to są raczej kocopoły, no i że musiałoby jakieś nie wiadomo co się stać i nie wiadomo jaki zbieg okoliczności, splot okoliczności, że Michał Kwiatkowski został liderem Ineosu na klasyki. Powiedzieliśmy też, że największe jego sukcesy przypadają na lata 2014-2018. No a potem licząc od tego, no to mamy jeszcze zwycięstwo w Amstelu, gdzie nie było największych graczy na linii startu, to też powiedziałem i też mogę to podtrzymać. No i co? No i dzisiaj Michał Kwiatkowski wygrywa. Czy w to wierzyłem? No jeżeli też wrócicie do pierwszego odcinka tej serii podcastu, jeżeli chodzi o Le Francuski Ogórasek, to mówiłem, że no to jest najlepsza sytuacja dla Kwiatkowskiego, bo Ineos przyjeżdża taki trochę bez głowy i bez jakiegokolwiek lidera i z planem walki o miejsce trzecie w generalce, więc to może dać Kwiatkowskiemu trochę wolności. Ja oczywiście nie wierzyłem, bukmacherzy też nie wierzyli, bo dzisiaj na wygraną Kwiatkowskiego było chyba 1 do 350 czy 1 do 500. Pewnie wy też, drodzy słuchacze, nie do końca wierzyliście, że może wygrać etap Touru. Brawo. Oczywiście też <laughs> warto powiedzieć, że tutaj dzisiaj też doszło do splotu, o którym opisałem, wydarzeń, gdzie UAE zostało samo i musiało gonić ucieczkę, aż w końcu się poddało i postanowiło walczyć o miejsce trzecie dla Pogačara i bonusy. No nawet Tom Pidcock po etapie mówił, że jest to super wygrana. On rok temu wygrał na 14 lipca na Alpe d'Huez, dzisiaj Kwiatkowski na Grand Colombier też wygrywa, że to jest Ineos Day we Francji, a nie Bastille Day. No ale powiedział też, że w pewnym momencie już była opcja dzwonienia po Kwiata i powiedzieć, żeby wracał do peletonu, no bo ten odjazd nie pojedzie, a jeszcze pomoże rozprowadzić tam gdzieś na dolnych odcinkach Colombier Rodrigueza. Także dzisiaj także ten splot wydarzeń, gdzie Ineos jedzie bez większego celu, gdzie UAE jest pozostawione, żeby samemu wygrać, żeby samemu kontrolować cały etap, cały ten płaski odcinek. No i oczywiście dobra forma Kwiatkowskiego. Wszystko to złożyło się na wygraną.
Ale jeżeli miałbym powiedzieć, bo ktoś też zarzucał, powiedziałem, że Kwiatkowski się skończył. Nie powiedziałem, że Kwiatkowski się skończył nigdy, tylko powiedziałem, że jest po prostu bardzo dobrym pomocnikiem, czy też dobrym pomocnikiem w jednym z najlepszych teamów świata. Czy podtrzymuję, że nie zostanie liderem Ineosu na żaden z nadchodzących klasyków jednodniówek? Podtrzymuję. Czy myślę, że wygra jakąś znaczącą jednodniówkę, tak jak kiedyś miał to w zwyczaju robić? Myślę, że nie. I to też podtrzymuję. Także dzisiaj niektórzy mogą myśleć, że smutek wlał się w moje serce, ale tak nie jest. Dzisiaj kolejna wygrana etapowa dla Kwiatkowskiego, już druga. Udany wyścig dla Polaków, no bo w końcu wysyłamy tam dwóch naszych najlepszych kolarzy. Trochę to smutne, że najlepsi kolarze nasi już są niestety po drugiej stronie trzydziestki. Dzisiaj w głównych rolach i Majka, który ciągnął Pogačara, w sensie ciągnął, pomagał Pogaczarowi pod górę, no i Kwiatkowski, który uciekał. Więcej takich dni w tym Tour de France, w następnym, ale jeżeli miałbym powiedzieć, że będziemy mieli podobne emocje na Paryż-Roubaix czy na Flandrii, podtrzymuję, nie będziemy. Także, jeżeli dotrzymaliście do tego momentu i nie rzuciliście swoimi odbiornikami audio o ścianę, no to cieszę się. Cieszę się. Tak jak powiedziałem, jutro wracamy z górami. Jutro 3 wyścigi, pojutrze podobnie. No i niesamowicie nam się to Tour de France w tym roku układa. Niesamowicie blisko, 9 sekund. Im dalej w las, to ta przerwa, ta przewaga lidera zamiast tak jak normalnie jesteśmy przyzwyczajeni rosnąć, no to ona spada. Także kto wie, może będziemy mieli najbliższy finał i to może się nam niestety, też warto powiedzieć, to byłoby to trochę może smutne, mały niesmak, jeżeli to Tour de France rozegra nam się o bonifikaty czasowe. Bo tak jak powiedziałem, na ten moment Pogačar już 21 sekund znalazł nad 21 czy 19? Chyba 19 przesadziłem. 19 sekund znalazł już nad Jonasem w tym wyścigu samymi bonifikatami. Także mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Mam nadzieję, że ja też objaśniłem tutaj i nie będę miał aż tylu informacji dzisiaj, że powinienem pójść pod stół i wszystko odszczekiwać. No ale zobaczymy. Nie planuję szczekać, a stół mam dosyć niski. Także au revoir!
Bonjour, le Tour toujours. Attachez vos baguettes, c'est parti.